Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Chivalry 2. I dzisiaj ciekawa sprawa, bo ostatnio nagrałem poradnik, wczoraj w zasadzie był poradnik do Chivalry odnośnie 5 kombinacji, dzięki którym wygracie każdy pojedynek, prawie każdy oczywiście, w domyśle. I tymczasem wczoraj również pobierał się jakiś patch, który z tego co mi się wydaje dodaje <laughs> dwa nowe tryby gry. Jeżeli się mylę, jeżeli te tryby były wcześniej, tylko ja ich po prostu nie zauważyłem, to dajcie znać w komentarzach. Mi się wydaje, że one się pojawiły stosunkowo tak czy inaczej niedawno. Jest to tryb pojedynek i tryb arena 3 na 3. Bardzo, bardzo ciekawe tryby i tryby, których brakowało w Chivalry rzeczywiście, bo czy w Mordhau, czy w For Honor rzeczywiście te mechaniki, znaczy te właśnie jakby tryby gry, gdzie walczyło się w mniejszą ilość jakby graczy, one występowały i to jest jednak taki bardzo ważny element wszystkich w zasadzie hack and slashy i tutaj tego troszeczkę brakowało, a teraz oczywiście jest i jest naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o areny 3 na 3, no to troszeczkę się można przyczepić do tego, że znaczy to też nie do końca jakby jest wina twórców gry oczywiście, tylko po prostu często jest tak, że jest niby 3 na 3, ale ktoś wyjdzie, jest 3 na 2, dwóch wyjdzie, jest 2 na 2, jeden jest AFK czy coś tam, no i to jest oczywiście problem. W przypadku pojedynków tego problemu oczywiście nie ma, no bo walczymy 1 na 1. Drugi problem to brak matchmakingu, czy jakiś rank, czy czegoś w tym rodzaju, aczkolwiek ja wcale nie wiem, czy byłbym zwolennikiem jakiegoś systemu rankingowego. Powiem szczerze, jedna zaleta tego byłaby taka, że dobierałoby mniej więcej jakby graczy o podobnym poziomie jakby zaawansowania. Tutaj tymczasem wydaje mi się, że dobiera zupełnie losowo i można się natknąć na naprawdę niezłych, niezłych koksów i się odbić od tego straszliwie. Jeżeli się trafi 2-3 razy pod rząd na takich twardzieli, no to jest już drobny problem. Można się zniechęcić. No ale to wiecie, wszystko przed nami, Chivalry się cały czas, jak widzicie, rozwija. Te dwa tryby są tak czy inaczej genialne i dzisiaj sobie te dwa tryby po razie zagramy. Najpierw sobie zaznaczymy pojedynek i zobaczymy, co tu się ciekawego będzie działo. Jeszcze też inna sprawa to to, nie wiem jak wygląda balans broni w Chivalry tak dokładnie. Wydaje mi się, że są jakieś bronie, które są troszeczkę zbyt OP i to może też psuć tutaj rozgrywkę oczywiście, czy jakieś, nie wiem, nie bronie, tylko zestawy broni, powiedzmy miecz i tarcza, bo ostatnio z jakąś pałą gość i z tarczą tak mnie robił. Co ciekawe, robił mnie spamem totalnym, nie bardzo mogłem sobie z tym poradzić. Przegrałem 5-3 i później trafiłem znowu na niego i wygrałem 5-0. Więc no, więc cóż, to tak tyle by było, jeżeli chodzi o OP jakieś zestawienia chyba. Ale nie, wydaje mi się, że miałem też problem z kosą, bo kosa tutaj od góry bardzo szybko biła, dużo szybciej niż moje lekkie ataki mieczem, więc no byłem troszeczkę zdziwiony, ale no jakby nie jestem aż tak doświadczony, żeby się wypowiedzieć w kwestii balansu broni w Chivalry 2, więc no tutaj trudno, trudno cokolwiek powiedzieć. Zobaczymy, jak tam pójdzie ten pojedynek.
No i co? No i tyle. Wyszukuję generalnie bardzo szybko do tych rozgrywek ludzi, więc tutaj też nie ma z tym raczej problemu. Raz trafiłem na takiego... Zastanawiałem się, czy gość nie haksuje, bo najpierw jak... O, nie, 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 nie chcę łucznika, broń Boże. Gramy czatownikiem. Nim gram najczęściej ostatnio, naprawdę. Jeszcze wracając do tego gościa, spotkałem gościa. W pierwszej bitwie wszystko przewalał, w sensie w 3 na 3, a później wszystko wygrywał i to tak kosił totalnie, więc no nie wiem, o co tam chodziło.
Leave 'em in bits!
Dobra, bijemy się. Już. No, nie trafiam na razie tymi nożykami. Dobra, dobra. On będzie rzucał też. Dobra. Aj. Jeszcze 3 nożyki nam zostały. Kurde, leczy się, no. Aj, aj, aj. Dobra, nie mamy staminy. Kurde, ostatni nożyk. Został. Dobra. Mamy go. Mamy go, okej. Ale bardzo mi się podobają te pojedynki jednak w Chivalry. Są naprawdę takie długie i intensywne nieraz. Rzuci? O. Dobra. Dostał. Kurde, nie trafiłem. Tak bym go już ściął. Dobra. Dostał. Kurde. Aj, aj, aj. O! Co tu się wydarzyło? Czy wyście to widzieli? O kurde. O kurde. Aj. Aj, aj, aj. Dobrze zagrał. Wyleczę się? Fatalnie. Kurde, ależ tutaj nas straszliwie porobił. Właściwie mnie o tutaj. Oj, no.
O, dostał. Dostał. Znaczy teraz nie, ale... Dobra, mamy go.
The Order is victorious!
Udało się, udało się.
3, 2, 1, fight!
O, sorry, kurde, no nie widziałem.
Sort them all out!
Nie widziałem, że on krzyczy. Oj. Aj! Co? No i fatalnie. O kurde. Ja się wykrwawię. On dlatego się cofa. A to dziad. Boi się mnie dobić po ostatniej akcji. No tak.
Agatha is victorious!
A to cwaniaczek. Kurde. Dobra, ale mam nadal przewagę jednej rundy, dobra. Dobry gość w sumie, w porządku jest, nie powiem. Są toksiki w tych hack and slashach. No są, wiadomo, w każdej grze są ludzie, którzy... Och, fatalnie. Dobra, robimy spam, zobaczymy, co on na to. O, okej, on to na to. No, wiedziałem. Czy on się wyleczył?
Agatha is victorious!
Kurde. Ja pierdzielę, tak blisko. No spam ładnie na niego zadziałał, ale no właśnie problem spamu jest taki, że trafimy 2-3 razy, 4, no i gość nas trafi raz, później przypadkowo i wiecie, i wszystko idzie na marne. Dobra. Kurde, no. Szybkie są te cholerne pchnięcia. Ja pierdzielę. Nie mam staminy. No.
Holy show!
Wyleczę się? O kurde, nie. On też się leczy. Dobra, dobra, no na luzie, w porządku. Tylko że już nie mam nożyków do rzucania. No aj. Dobra, dostał.
Ja pierdzielę.
Agatha is victorious.
Ach. No i wymyka się zwycięstwo z rąk, mimo że powinno być, kurde, proste. No to nie jest trudny przeciwnik. Porobimy go inaczej może. Dobra. Okej. No nie, nie, nie. No i się wyleczy. Ja pierdzielę. Dobra.
The Order is victorious.
Uff, a, pochwalił mnie. O, ja nie widziałem, że on mnie chwalił, wiecie?
1.
Też można go było pochwalić, bo jednak mimo wszystko walka wyrównana, nie? Aj. Dostał. Kołczan. Kurde. No nie, znowu się wyleczył. No, nie widziałem go przez te zasrane te. Jednak, kurczę, trzeci... No i on wygrał chyba już w tej chwili. On się będzie cofał teraz, aż się wykrwawi. No cóż. Może to robić, nie? I tak go tak tu pohańbiłem, kurczę, zabijając go jak no... Jak byłem powalony, że to... <laughs> To mi wystarczy, powiem szczerze.
Agatha is victorious.
Oj, fatalnie, bo to było tak do wygrania.
30 seconds.
A, GG. GG's, no. Nie, no naprawdę, on był tak do porobienia totalnie, ale tak zrąbałem kilka takich, wiecie. Miałem, jak weszły te spam lekkich, weszło kilka trafień i dałem się trafić raz i no i to wszystko jakby, cała przewaga poszła w diabły.
15 seconds.
Później z tym kopnięciem też wyszła fajna kombinacja, bo kopnąłem go, zrobiłem cięcie, pchnąłem, chyba jeszcze trafiłem i później rzuciłem nożem, też trafiłem, więc on dostał jakieś 90, on miał mało HP wtedy. Tylko że kurczę, najgorzej jak damy się cofnąć, on się może wyleczyć. Co zresztą moim zdaniem jest bardzo fajną mechaniką, bo zmusza do jakby cały czas do parcia do przodu. Bardzo fajna mechanika z tym, że można się jakby wyleczyć. To mi się akurat podoba, powiem szczerze. Dobra, spróbujemy zagrać jeszcze jeden, albo wiecie, nie wiem jak tam z czasem stoimy, więc wyjdziemy i zagramy sobie arenę 3 na 3.
Zagramy sobie arenę 3 na 3. No i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Weźmiemy jakąś inną klasę. Powiem szczerze, ja strasznie dużo gram teraz tym, jak to się nazywa? Berserker i to jest czatownik. To jest czatownik chyba. Zresztą w profil, klasa, czatownik. Zgadza się. Mam 2,1 godziny przegranym czatownikiem. Ogólnie nie mam jakoś dużo godzin w tym Chivalry. Mam KD na poziomie 1,5, więc całkiem nieźle. Tym czatownikiem fajnie mi się gra. Ale to jest, wydaje mi się, że jakby te statystyki profilu to też jest stosunkowo nowa rzecz. Nie wiem, czy to się pojawiło w tym ostatnim patchu, czy nie pojawiło się przypadkiem troszeczkę wcześniej, no ale tak czy inaczej, ja na przykład krzyżowcem nie mam nic, mimo że ja nim grałem całkiem sporo. Więc zbrojny stróż też nic nie mają, czyli goście z tarczami, którymi też trochę grałem. Więc tak, więc no ale czatownikiem świetnie mi się gra. Ten jeden mieczyk i te nożyki do rzucania, jak czasami siądą, to jest bardzo, bardzo przyjemnie na to patrzeć. Areny 3 na 3 wyszukuję troszeczkę dłużej, no bo oczywiście trzeba więcej graczy dobrać, to po pierwsze. I wydaje mi się, że areny 3 na 3 są jednak troszeczkę mniej popularne ze względu właśnie na... Na co? No na to, że ludzie wychodzą z meczy czasami, czasami trolują, czasami nic nie robią, nie wiadomo na kogo trafisz, może ci się trafić drużyna totalnych, wiecie, początkujących graczy, którzy sobie weszli w arenę 3 na 3 przeciwko drużynie bardzo dobrze ogarniętej, no i wtedy walczysz wszystko 1 na 3 i wszystko giniesz, więc no tutaj jest tak średnio, bym powiedział, jeżeli chodzi o te elementy. Okej, łączy, więc nie będę robił cięcia. Więc wydaje mi się, że z tego powodu Arena 3 na 3 jest mniej popularna, ale to w dalszym ciągu bardzo fajny tryb, bardzo fajne takie urozmaicenie. Nie wiem, czy nie lepiej... O! Widzicie? Dołączyło mnie do trwającej walki, bo ktoś tam u nich wyszedł. Jest 4-1 dla czerwonych w tej chwili. Więc no ja wchodzę do gry, która jest już praktycznie przegrana, więc no zobaczymy. Zagramy sobie jeszcze raz czatownikiem. Okej, ktoś dostał. No. No, ja też dostałem. O, sorry. Dobra. Kurde. <laughs> Dobry gość. On ma 7 fragów do 2 zgonów, więc u nas jeden gość ma 0 fragów i ma duży ping, jeden ma 7 fragów i coś tam. Kurde. Aj. Kurde, no ten gość jest dobry. Ten gość jest... On dużo fint robi. Widzicie, ja troszeczkę, powiem szczerze, te finty tak... Nie jestem fanem fint ze względu na fakt, że spam lekkich ataków po prostu to totalnie kontruje, nie? Szybciej jest wykonać lekki atak, no i to jest przegrane. No i widzicie, tak wyglądają te areny, kurczę. No i to jest takie średnie, powiem szczerze, ale Nie wiem, może lepiej by było rzeczywiście, jakby te areny były 10 na 10 czy 8 na 8, tak troszeczkę więcej, żeby tych graczy było, ale żeby to też nie był taki natłok jak w przypadku zwykłych tych gier, gdzie jest 40 na 40, nie? Bo 3 na 3 to jest tak... Nie, znaczy nie mówię, to jest bardzo fajny tryb, ale chętnie bym też zobaczył takie 10 na 10. Dobra, no zagramy jeszcze raz arenę 3 na 3, bo tutaj za bardzo... Za wiele nie byłem w stanie wam pokazać. Czatownik niestety się tu nie sprawdził, że tak powiem. Kim zagramy? Zagramy krzyżowcem w sumie. O tym właśnie mówiłem. Mamy w tej chwili 3 na 2. Co on? Nie trafia mnie aż tak? Dobra. Bijesz się, gościu, czy jak? Aha. Okej. Ja już zacząłem patrzeć na czat, bo on coś pisał. Też jeżeli chodzi o pojedynki 3 na 3, to w For Honor było tak, że jak się walczyło te potyczki 2 na 2, to tam jeżeli jeden pojedynek 1 na 1 został wygrany przez danego gracza, to on później stał i patrzył i dopiero ewentualnie walczył, jeżeli drugi został zakończony. Więc powiem wam szczerze... No. Kurde. No to ładnie. Dobra, skupmy się, bo to nie wygląda dobrze, ale powiem szczerze, że już tak na pałę gram, na odwal się, bo nie widzę szans wygrania tego. No, jeden se stoi i nic nie robi, bo wiedzą, że kurczę, oni tak tego nie są w stanie przegrać, bo jest 3 na 2, nie? Nie wiem, dlaczego tutaj nie dobiera do tej areny. Może po prostu nie ma faktycznie graczy, którzy byliby zainteresowani tym trybem za bardzo. No i jest tak, że się gra 3 na 2, 3 na 2, nie? I to jest takie średnie, bym powiedział, mocno średnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten Wukong w mojej drużynie niby też jest niezły, ale ja w ogóle grałem... O, no. <laughs> Dobre jest rzucanie tą dużą bronią w tych potyczkach. Kurde. Ja pierdzielę, dobra. Aj. No i tak jak mówię, to jest właśnie urok kopnięcia. No i przewalone, no jest 3-0, nic nie możemy zrobić. Ja pierdzielę, no.
O kurde! Dobra. To jest dobra broń. Ona się wydaje dużo szybsza niż, wiecie co, ja się obandażuję najpierw. Ona jest szybka, jest naprawdę szybka. Aj. Kurde. Okej. Ja go nie trafiłem z jakiegoś powodu. Dlaczego? Nie wiem. Kurde, no fatalnie. Jeszcze taki niefart, nie? No ale to co poradzić? <laughs> Nie powiedziano, że drużyna, która... Okej, no to pozamiatane. Która ma gracza mniej, będzie miała więcej farta, nie? Bo powaliliśmy się oba jednocześnie, on mnie trafił dwa razy jego, ani razu, nie? Zobaczymy jeszcze, może goś ugra, on nie ma broni, no więc powodzenia. A nie wyciągnie sobie z tego typa, <laughs> tego topora, co był wbity. No uciekaj, szukaj broni, chłopie. Tam gdzieś jakaś powinna leżeć.
30 seconds.
A na piąchy chcą się tłuc. No, nie, no to jest parodia. Ten tryb to jest taka parodia, nie? Typowo hack and slasha. No. <laughs> O ludzie, to jest parodia, co tu się dzieje.
Agatha is victorious. 3, 2, 1, fight!
Okej. Czekajcie, mam garniec z oliwą. Dobra, mam dwóch na jednego. No niech się ten pierwszy bije, nie?
Flee, mortals!
Mam jakiegoś nie, mam trzy w sumie fragi, no więc nie jest tak najgorzej. Myślałem, że nic zupełnie nie zrobiłem. Wydawało mi się, że jeszcze kogoś słyszę, że mi na plecy wbiega, a to proszę. Nic z tych rzeczy. O.
'Tis only a flesh wound.
Oh, you really should have. How utterly thoughtless of me.
Dobra, ja się biję teraz. Dawaj mi miejsce zrób.
You.
No kurde, chłopie. Zrób mi miejsce. Ja się będę bił, no.
Are you trying to make mistakes?
O. No co? No debil, no. Wlazł mi pod ten. Kurde, te finty zasrane. Nie ma. Nie mogę ogarnąć tych fint. W sumie to jest tak proste do skontrowania, a jakoś kompletnie nie wiem.
30 seconds.
Ale przerzuciłem się teraz na granie z trzeciej osoby, bo poradnik był nagrany z pierwszej osoby. No ale z trzeciej osoby zdecydowanie lepiej się gra. Choć czasami sobie i tak będę zmieniał na pierwszą, bo jednak pierwsza daje taki specyficzny klimacik, szczerze mówiąc, nie?
15 seconds.
Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje? On go... <laughs>
The order is victorious.
O kurde, co tu się dzieje? O kurde.
3, 2, 1.
O. O, to nie trafiło. Dobra. Porobiony. Najmocniejszy typek porobiony u nich.
You are an unfit.
Więc jeszcze nie jestem taki najgorszy. <laughs> Co, ja mam się z nim bić? Dobra, no chodź. Dawaj.
Fight on, my darlings! Down! Run along, all of you! Forward! Live and learn, I guess.
O, to zabolało.
How utterly thoughtless of deepest regret.
O kurde.
Always a pleasure and never a chore.
A chrzanić, <laughs> wyleczę się.
Brief moment of silence. Indeed. Indeed.
The order is victorious.
Dobra.
Acceptable.
3, 2,
Kurde. Jakoś dałem radę, ale i tak to jest tylko i dlatego, że oni dają nam szansę. Mogliby równie dobrze jakby, wiecie. Dostał. O, nie dostałem. Ej, no. Ja się z nim biję. Okej. No nie, no. Masakra. No on jest dobry, jest dobry. Ma wyczute te finty bardzo fajnie, ale... Oj. Jest do porobienia, kurde. Jest do porobienia.
Live and learn, I guess.
Czy on go pięścią zabił?
I am one with the
Co tu się dzieje? Naprawdę, ta arena 3 na 3 to jest jakaś totalna parodia. O, co?
The battle begins.
Może ja może źle mówię. Może to wcale nie jest parodia hack and slashy. Może to jest właśnie esencja hack and slashy. Swojego dziabnął chyba. O! O, pozamiatany, ma piąchy tylko. Szuka broni. Dostał. Ten jabłkami w niego rzuca. Teraz ten drugi nie ma broni. Zginął.
Agatha is victorious.
Oh.
30 seconds.
What? Cóż. To chyba jest dobra pora, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Cios jabłkiem kończy dzisiejszy odcinek, wykańczając ostatniego zawodnika w naszej drużynie. Tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Chivalry 2 będzie na pewno więcej, bo co tu się dzieje, to jest po prostu... Nie wiem, czy to jest fajne do oglądania, nie mam pojęcia, ale naprawdę do grania to jest... Mimo że, kurde, no... Mieliśmy 2 na 3, to było z góry skazane na porażkę, to jednak ci gracze sprawili, że rzeczywiście było fajnie. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem!